Groźnie kontratakuje. Pegacha. Breno Rosa. Pegacha, Pegacha! trzy do jednego! Techniczne uderzenie Miguela Pegaczy. I Piast prowadzi już z B S F M różnicą dwóch goli. Perfekcyjnie wykończył tę akcję Miguel Pegacha. Asysta Breno Rosy. Nie zdążył za rywalem Łukasz Biel. Błaszyk. Otóż w przestrzeni na parkiecie Błaszyk poradził sobie z rywalami. Gol! Błaszyk! dwa do jednego dla Red Dragons. Kapitalna, indywidualna akcja doświadczonego czerwonego smoka. Poradził sobie z trójką rywali. Siatki, ale piętką chciał teraz zaskoczyć Labudę. Skrzypek i to się może zakończyć tragicznie i tak też się kończy! Mamy bramkę numer siedem dla Kamienicy Królewskiej. Trafia do siatki Tijerino. I to jest już kropka nad i. To była piłka meczowa wykorzystana przez gospodarzy.
Rzut rożny w tym spotkaniu. Budniak. Uderzenie i gol! Także Artur Popławski ma trafienie w spotkaniu z Clearexem i to jakie? No przypomina się podobny gol także w meczu z Clearexem w poprzednim sezonie.